Cześć. Postaram się częściej wrzucać jakieś update'y z tego, co na chwilę obecną robimy, jakie prace dzieją się przy muzeum, nad jakimi projektami pracujemy. Czas wakacji jest takim fajnym czasem dla nas, ponieważ możemy wziąć te nasze pojazdy i wyciągnąć je, przejechać się nimi, zobaczyć, czy wymagają jakichś prac eksploatacyjnych, albo po prostu podokańczać projekty, które już gdzieś tam zaczęliśmy, a z jakichś powodów po prostu musieliśmy je przerwać. Jednym z takich projektów na przykład jest ten Mercedes W sto jedenaście. Kiedy go kupiliśmy, był w takim mało atrakcyjnym, szarym kolorze nadwozia. My zdecydowaliśmy się na nieco radykalny krok, a mianowicie postanowiliśmy zmienić jego malowanie. Postanowiliśmy wybrać dwutonowy kolor nadwozia. Tu mamy taki piękny, metaliczny, szary, srebrny kolor, bardziej srebrny niż szary, ale coś pomiędzy, wygląda fantastycznie. No i połyskujący czarny z góry. Jest to właśnie projekt, gdzieś w międzyczasie musiał nam się zatrzymać, ponieważ trzeba było robić inne rzeczy. No cóż, co prawda jedynie w mojej opinii tak nie do końca atrakcyjnie wyglądają trzynastocalowe koła, ale tak na dobrą sprawę, no tak było w oryginale, więc nie, niestety tego musieli, musimy się trzymać. Niemniej jednak ja namawiam tatę, żebyśmy jednak zmienili te koła. Kupiliśmy piękne szprychowe, które niestety nie pasują, są zbyt szerokie, a więc no nie mieszczą się w nadkolach. No cóż, może po prostu wykorzystamy je do jakiegoś innego z naszych pojazdów. Czas pokaże. W międzyczasie wrzucam taką zajawkę na temat tego, co chwilę obecną robimy, więc mam nadzieję, że będzie się mi oglądać, a ja niedługo postaram się poopowiadać o niektórych naszych projektach, które są właśnie zaczęte, albo które po prostu są jeszcze w trakcie planowania. <laughs> Pozdrawiam.